Witajcie, z tej strony Pulek, zespół ZAGADKA. Chciałbym Was serdecznie zaprosić na koncert, który odbędzie się w poniedziałek piętnastego grudnia o godzinie dziewiętnastej w pubie Pamela przy ulicy Legionów w Toruniu. Po półrocznej przerwie zagra dla Was ponownie zespół ZAGADKA. Zagra również zespół Manchester. Usłyszycie wiele fantastycznych piosenek. Będzie Dziewczyna gangstera. Będzie A ja lubię twoje włosy. Będzie autodestrukcja.
Będzie dobrze.
Będzie okazja, żeby się spotkać. Będzie okazja, żeby się napić. Bo piwko w Pameli jest zawsze w dobrej cenie i na pewno lepsze niż woda z kibla. W starym składzie Toronto gościnnie zaśpiewa Maja Lewicka. Odbędzie się również druga część wystawy obrazów koncertowych malowanych przez Roberta Rybickiego. piętnastego grudnia, godzina dziewiętnasta, Pamela. Musicie tam być.
Ale lubię twoje włosy, glany cienkie papierosy, małą bliznę na kolanie, że nie o wszystkim mówisz.